Ratatata, na ulicy słychać strzały, zawinęli brata ta. Myśleli, że miał przy sobie gnata, miał batata, jego morda ciapata ta. Chciał się wytłumaczyć, a dostał dwa lata ta.
On miał kieszeń pełną liści,
bo sam to sobie wyhodował.
Skąd was tyle nienawiści?
Przecież każdy z was kiedyś to próbował.
A oni łapią nas, łapią, a oni gonią nas, gonią. Łapią prostych rolników, a potem grożą im bronią. Łapią ziela hodowców, mają ich za wywrotowców. Zamiast szukać zbrodniarzy, obmacują młodych chłopców. Wciąż szukają, szukają, w kieszenie ci za...